Okazuje się, że wiek dwudziesty pierwszy to czas, kiedy nieustannie prowadzimy ewangelizację w różnych końcach świata. Mogłoby się wydawać, że dwa tysiące lat od narodzin Chrystusa cały świat będzie zewangelizowany. A jednak nie. Dziś w naszym studio jeden z misjonarzy, ojciec Pierre-Marie, ten, który przez długi czas pracował w Indiach. Ojcze, jak to się stało? Dlaczego właśnie Indie i jak to było, kiedy tam ojciec pojechał?
I was sent by my community. I belong to this uh, Hearts Home community.
Zostałem tam wysłany przez moją wspólnotę, Domy Serca.
So it's a movement who has, uh, which has houses a bit in different places in the world, in twenty-two countries.
To jest ruch, wspólnota, która ma domy w różnych krajach w tym całym świecie.
So simply they asked me to, to go there for the mission,
Po prostu poprosili mnie, żebym tam pojechał.
after being in other countries before.
Po tych innych krajach, w których byłem wcześniej.
Jakie Indie zrobiły wrażenie? Na co tam ojciec napotkał?
<laughs> It's a good question because it's a kind of shock.
To dobre pytanie, bo to jest w pewnym sensie szok.
India is very different. It's really a country where you feel in another world, really.
Indie to całkowicie inny, inny kraj i naprawdę czujesz się tam jak w innym świecie.
You, there are people everywhere. It's very crowded.
Ludzie są wszędzie, to jest bardzo zatłoczony kraj.
A lot of uh, colors, of uh, impressions, of it's hot, it's warm.
Bardzo dużo kolorów, cały czas to wrażenie, że jest gorąco.
And then when you go a little further, yeah, what is very moving, that is country which is very spiritual.
I później, kiedy wchodzi się głębiej, to to jest bardzo poruszające, że to jest kraj bardzo taki duchowy.
And the people are very welcomeful, very kind.
I ludzie są bardzo otwarci, bardzo dobrzy.
So it's, uh, yeah, it's a lot of uh, impressions, especially at the beginning.
Zwłaszcza na początku jest dużo różnych wrażeń.
Jakie jest z religijnością mieszkańców Indii?
Uh, India is mainly a Hindu country.
To jest przede wszystkim kraj hinduistyczny.
Around eighty percent of the population is in Hindu. Eh?
osiemdziesiąt procent to jest Hindu, Hindusi.
Then there are some uh, also big community of Muslim
Również muzułmanie, to jest, są duże wspólnoty.
and a very small population of Christian,
I malutkie wspólnoty chrześcijańskie.
two point five percent of the population.
dwa i pół procenta populacji.
And among them, half are Catholics.
I tylko może pół procenta to są katolicy.
But it's an old church, in a sense it was, tradition says it was founded by Saint Thomas, the Apostle.
Ale to jest bardzo stary kościół, to właśnie tak, ten katolicki. Tradycja mówi, że został założony przez Tomasza Apostoła.
And then there was uh, also some uh, merchants from uh, the Syrian churches and from the east who, who came to the, on the coast until the south of India, and there is still until now this Syrian church uh, which still exists.
I do tego jeszcze są um, ludzie, którzy przyszli z Syrii, też z pierwszego kościoła syryjskiego na południe Indii i wciąż jest tam też ten kościół syryjski.
Mm. But the Catholics uh, come mainly from the evangelization by the Portuguese, and especially Saint Francis Xavier.
Mm. Ale katolicy są, głównie pochodzą z tej ewangelizacji portugalskiej, tak jak Franciszek Xavier.
Francis Xavier. And later, of course, in the nineteenth, twentieth century, many other communities, Franciscans, uh, French missionaries, uh, Jesuits, many communities then uh, developed there. Mm.
I później dziewiętnasty dwudziesty wiek to już e, kolejne zakony, które przychodziły tak jak z Francji, fra-, czy to Franciszkanie, czy jezuici.
Mm. And it's, the church is very active, very alive. It gives a lot of vocations to the church. And in other sense, you see uh, Indian priests and sisters all over the world. Mm.
I Kościół tam jest bardzo taki żywy, bardzo aktywny, ma wiele również powołań. Kapłanów z Indii możemy zobaczyć na całym świecie.
Skoro tak stary Kościół, skoro gdzieś tam, tak jak mówi tradycja, wywodzi się od Tomasza Apostoła, to dlaczego tylko pół procent katolików?
It's a very big question mark.
To bardzo duży znak zapytania.
<laughs> Yeah, it's, uh, it's, um, it's difficult to explain in a few words because it's, uh, how to say, it's the question of how Hindu uh, look at life, look at religion, and little by little one can understand also why they, they had so much difficulty to welcome Christ.
To jest trudne pytanie, trudne, żeby odpowiedzieć, ale jak widzimy, w jaki sposób Hindusi żyją, tą właśnie religią tak hinduistyczną, um, możemy zobaczyć, jakie mają trudności w tym, żeby przyjąć Chrystusa.
Because in a sense they are very open to religion, to other religions also.
Bo w pewnym sensie oni są bardzo otwarci na inne religie
And they have no problem to welcome a figure like the figure of Jesus, of Mary, of Mother Teresa, for example.
i nie mają problemu z tym, żeby przyjąć postać jak Jezusa, Maryi czy nawet Matki Teresy.
But it's completely different for them to convert and to say Jesus is the only Lord, is He is God, and there is no other God than Him.
Ale jest całkowicie czymś innym dla nich, żeby powiedzieć, że to Jezus jest Bogiem, jest jedynym Bogiem, że nie ma, nie jest jednym z wielu.
Because for them, the very short, and the, the divine manifests itself in many forms, and it cannot be re- reduced, if I can say so, uh, in one form, in one person, at a one time of history.
Ponieważ dla nich w pewnym sensie bóstwo, czyli to, co jakby Boże, nie może być, że tak powiem, zredukowane do jednej osoby.
And beyond that, just one more thing is that the culture is, is really a Hindu culture, and it's a kind of challenge for the Christian, in, in fact.
I cała kultura też jest kulturą Hindu.
So for them to, to convert to another religion, it means also a kind of threat to the, to their own culture. Mm.
Więc e, dla nich nawrócenie się na chrześcijaństwo, zmiana religii byłoby też um, czymś, co atakuje ich kulturę.
So it's something actually we, I, I saw in my small view, but in other countries, especially in Thailand also, mm. Where so Buddhism, the culture, is, uh, is really linked to the religion. And in Thailand it's Buddhism, but the same you see for them, it's very difficult to embrace any other religion for that reason.
I to jest też to, co widzę w moim doświadczeniu, jak jestem w innych krajach, na przykład w Tajlandii, tam jest z kolei buddyzm, ale na tej, na tej samej zasadzie ma ogromny związek z kulturą.
Ostatnio o Indiach było bardzo głośno, to za sprawą kanonizacji Matki Teresy z Kalkuty. Na ile właśnie ta osoba, na ile no już w tej chwili święta Teresa z Kalkuty żyje w mentalności mieszkańców Indii, nie tylko tych katolików?
The countries are quite proud of Mother Teresa, huh, for most of the people.
W kraju oni są bardzo dumni z Matki Teresy dla większości ludzi.
I mean, the government sent uh, some uh, uh, ministers to Rome for the canonization.
Rząd wysłał swoich ministrów na kanonizację.
And beyond that, it's true that, uh, as we said before, the, the people are very religious and they are able to recognize a figure of holiness.
I tak jak właśnie mówiłem wcześniej, że ludzie są bardzo religijni, oni potrafią rozpoznać tą osobę świętą, tą świętość w osobie.
Of course, there are some small extremist groups who were criticizing, saying that she wanted to convert the people and so on, but this is very small minority. Most of the country are quite uh, touched by her figure, I think. Mm.
Są pewne małe grupy ekstremistów, którzy uważają, że ona chciała nawracać ludzi na katolicyzm, ale to jest naprawdę malutka grupa i większość jest dumna z tego, że ona...
And of course, for the Christian, it's a great uh, joy and a great pride.
I oczywiście dla chrześcijan to ogromna radość i duma.
W jaki sposób właśnie mieszkańcy Indii przygotowywali się do tej kanonizacji? To przecież ważne wydarzenie, tak jak ojciec wspomniał, dla całego kraju, nie tylko dla katolików.
But mainly in Calcutta, where she was living, I know that they were preparing a big celebration for the day of the canonization, or maybe on the feast, I'm not sure. In the rest of the country, they spoke about it, but uh, when I left, I didn't hear so, so much about it. I mean, it was in the, in the conscience, but... Uh...
Głównie te przygotowania były w Kalkucie, tak, tam gdzie ona żyła, więc tam oczywiście była, były przygotowania do, do, do tego święta w momencie, kiedy była kanonizowana i troszkę też wcześniej. W całym kraju nie było tego aż tak bardzo słychać. Wtedy, kiedy ojciec wyjeżdżał, to było chyba około miesiąca temu. Była to w świadomości wszystkich, ale nie było takich oficjalnych przygotowań.
Of course, the, the Sisters of Mother Teresa, the Missionaries of Charity, are present in the whole country, and there are many houses here and there. So, of course, they also prepared some small events, small uh, celebration for that occasion.
Siostry, siostry Matki Teresy są obecne w całym kraju, w wielu miejscach i oczywiście one, tak jak dla siebie, dla siebie czy dla tych swoich małych tak, rejonów, tam przygotowywały to świętowanie.
Tak patrząc na Kalkutę, na ile rzeczywiście w Kalkucie widać to dzieło Matki Teresy dzisiaj, już praktycznie dziesięć lat po jej śmierci.
Good question. In, uh, well, I don't live in Calcutta, but we, we see that she, she had, I think, a, a real influence on the, on the country and on the church. Though it's always difficult to measure because you know how to, to say exactly what are the, the fruits, but you can see that her presence uh, changed something, is sure. Mm.
Z tego, co mogę powiedzieć, ja nie mieszkam w Kalkucie, ale wiem, że też ojciec tam był, ale widać w całym kraju wpływ tego, że, że, ona, że ona była, że ona jest. Ciężko to zmierzyć w jakiś sposób, ale, ale czuć tą jej obecność.
It's true that, uh, you know, two things. The first thing, she, she was not doing a lot of advertisement, and her sisters neither, and they work quietly. Mm.
Po pierwsze, ona nigdy nie reklamowała swojej działalności, działalności i siostry również pracują bardzo po cichu.
And you know how charity, we say, huh? Charity is kind of silent, uh, doesn't make noise. Mm.
Bo wiemy, że ta, ta miłość, ta e, miłość charity, tak? Nie wiem, jak tłumaczyć charity, ale e, właśnie, że ta miłość, która się ofiarowuje, jest bardzo zawsze cicha, bardzo skryta.
At the same time, this, uh, yes, the, the, this life of charity, this love for the poorest, for the one in the street, for the children handicapped, and so on, it has transformed, I think, slowly the gaze on the poor in India.
Ale ta praca, kiedy ona też oddawała się dla niepełnosprawnych, dla najuboższych, dla ludzi ulicy, na pewno powoli przemieniała spojrzenie ludzi w Indiach na ubóstwo.
Not that before nobody cared for the poor, eh?
Nie tak, że ktoś, że wcześniej nikt nie, nie przejmował się ubogimi,
But surely it's, uh, it's really the image of the Christian charity that she brought and to the eyes of the world and to the eyes of the people there, this uh, kind of preference, this tenderness for the poor, and this, I'm sure it made a, it brought something new to the country, to the culture. Mm.
ale z całą pewnością ona dała nowe spojrzenie na, na tą miłość, właśnie taką chrześcijańską miłość, która się oddaje, nowe spojrzenie dla Indii, ale też dla całego Kościoła.
You know that, uh, just to add this, uh, Gandhi uh, was also uh, had very has been uh, had been touched also by the gospel,
Tak jeszcze, żeby dodać tylko, zapewne wiecie też, że Gandhi był bardzo dotknięty Ewangelią.
and he, he had received something, and I think I say that because it it meets uh, this uh, in a sense there's kind of expectation in the country of this, because Gandhi himself had this kind of uh, also of, uh, had received from the gospel this love also for the, the little ones, from the poor.
I mówię o tym dlatego, żeby pokazać też takie też oczekiwanie w, w tym narodzie, w narodzie, narodzie indyjskim, oczekiwanie właśnie na coś takiego, wydaje mi się, jak Matka Teresa czyniła, bo on właśnie jak czytając Ewangelię odnalazł to, to oddanie siebie dla najuboższych, dla najmniejszych.
And it's true that the church as a whole, and of course Mother Teresa is a great example of this, really brought in India this, uh, this uh, work for the poor, for the social justice, for uh, the, the care for the little ones, for those who suffer. Mm.
I to prawda, że Matka Teresa, która też jest częścią Kościoła, więc w pewnym sensie Kościół też w Indiach przyniósł tą troskę o najuboższych, o najmniejszych, o, o tych ludzi ulicy.
And for example, you have many uh, uh, Catholic hospitals and schools and uh, dispensaries, and so on. Mm.
Ponieważ mamy wiele katolickich szkół, szpitali, czy miejsc, gdzie można dostać leki.
Jak się pracuje w takim kraju, w którym jest tak wielość religii?
It's, uh, in a, first of all, I would say it's beautiful.
Po pierwsze, myślę, że to jest piękne.
I see that for our, you know, volunteers, uh, they come for different countries, but a, big, a good number comes uh, from France, for example, or West Europe, Western Europe.
Też mogę powiedzieć, że dla naszych wolontariuszy, którzy przyjeżdżają z różnych krajów, ale dosyć często jest to z zachodniej Europy, z Francji.
And though, uh, <laughs> our, especially our area is nearly fully Hindu,
I chociaż nasz rejon, region jest głównie hinduistyczny,
in somehow they breathe more freely than in Europe.
w pewnym sensie oni oddychają tam bardziej, są bardziej wolni w takim oddechu niż w Europie.
Because in India it's normal to be religious,
Ponieważ w Indiach to jest normalne, by być religijnym.
whatever is your religion.
Obojętne, jaka jest twoja religia.
What is not normal is not to be <laughs> religious.
Tam, co jest nienormalne, to jest nie być religijnym.
So in this sense, it's quite uh, moving because people understand immediately uh, some aspects of our mission, the, our religious presence.
I to jest poruszające, bo często ludzie natychmiastowo rozumieją sens naszej misji, naszej obecności tam.
On the other side, it's true that uh, we need always to be a little uh, prudent and careful,
Z drugiej strony to też jest prawda, że musimy być często przygotowani i ostrożni,
because there's a little movement since a couple of years of, uh, how you say, of um, affirmation of the Hindu identity of the country.
ponieważ od kilku lat jest, rozwija się taki ruch, który bardziej kładzie nacisk, jakby docenia tą hinduistyczną stronę kraju.
And beyond that, the, uh, officially India doesn't, since the independence, doesn't want mi- uh, foreign missionaries. Mm.
I odkąd India, Indie są niepodległe, oni oficjalnie nie chcą żadnych zagranicznych misjonarzy.
But both for us, for the way we work, it's not, it doesn't make it too difficult because we, we don't meet the, the people on, the on a religious basis. Mm.
Dla nas no, nie jest to aż tak bardzo trudne czy uciążliwe, dlatego że w naszej pracy my nie, nie kładziemy, jakby nie jest podstawą ten dialog religijny.
But we, we meet the people, we, a bit like Mother Teresa, we want to, uh, to communicate the gospel through our love, through our the gratitude love, through our presence, our compassion.
Ponieważ nasza praca jest podobna jak Matki Teresy, że chcemy okazywać naszą miłość, nasze współczucie, też naszą wdzięczność za tę osobę.
And this is how some discover the figure of Jesus, of his compassion, of his love. Mm.
I to jest droga, gdzie ludzie rozpoznają obecność Jezusa, Jego miłość.
To jest w sumie tak naprawdę bardzo niesamowite, bo sam pochodzi ojciec z Francji, mówi, że też wielu Francuzów przyjeżdża jako wolontariusze do tego kraju.
Francja, my mamy taki obraz, taką wizję kraju coraz bardziej laicyzującego się, a tu się okazuje, że są tacy, którzy są gotowi jechać ewangelizować gdzieś indziej.
It's true, yeah. <laughs> But, but still, the Lord uh, calls uh, first, and uh, there are still some uh, small, uh, I mean, compared to the size of the country, it's, it's small, but you still have some small movements uh, who are very alive.
To prawda.
And it's beautiful because in our... Sorry.
To prawda, ale w naszym kraju są wciąż takie ruchy, które pewnie są małe w porównaniu do całego kraju, ale wciąż są ruchy, które, które właśnie też mają takich ludzi.
And in our, it's true that uh, because we work in the missions, but we also work in France. Our movement is also working concretely in France. Yeah.
I to jest prawda, ponieważ nasza wspólnota jest w, w wielu krajach, tak jak w Indii, ale również my pracujemy we Francji.
In other countries of Europe, including uh, Poland. Yeah.
W innych krajach Europy, także w Polsce.
Because this, uh, so our charism is uh, the, the spirit of our uh, movement is a charism of compassion.
Ponieważ taką duchowością naszej wspólnoty to jest duch współczucia.
And it allows us somehow to, to meet the people, whoever they are, whatever their situation, religious and, and else. Yeah.
I to pomaga nam spotkać osoby, które są w różnych, w różnych sytuacjach, też w różnej sytuacji religijnej, z różnych religii.
Because when you meet people, um, especially I see it's very strong in France, huh, because of our history, but when you meet people with this, uh, with a real, <laughs> with your cross or with a religious idea or forever, whatever else, it's very difficult for them.
I widzę to szczególnie we Francji, że kiedy próbujemy spotkać ludzi, tak powiedzmy, z, z krzyżem w ręku, z naszą ideologią tak bardzo na zewnątrz, jest to dla nich bardzo, bardzo trudne do przyjęcia.
But when you propose simply a friendship, a human relationship, it's uh, immediately the hearts are open because uh, so many people suffer of loneliness.
Ale kiedy proponujemy im przede wszystkim przyjaźń i naszą obecność, to jest coś, czego oni oczekują, dlatego że serca są bardzo samotne.
For example, um, I was quite touched to hear several times from our, from the volunteers who go for formation in our formation house in France,
Na przykład byłem bardzo poruszony, kiedy słyszałem od naszych wolontariuszy z Francji, którzy przechodzili formację w naszym domu formacyjnym we Francji,
how much they are touched simply by the way uh, they are welcomed.
jak bardzo oni są poruszeni tym, w jaki sposób zostali tam przyjęci.
And it's a kind of a shock because it's very rare for them to experience simply to be welcomed as they are, uh, with love, with uh, openness. Uh.
I to jest dla nich też taki szok, dlatego że rzadko spotykają się z tym, że są witani i przyjmowani z otwartością, with openness, with something.
Openness, yeah, yeah, that's it, yeah. And it's, uh, it's um, and to make this experience of the church as a place of uh, friendship, of love, of culture, of kind of which englobes and uh, the, the embraces the whole life.
Bo to jest to doświadczenie Kościoła, który, który daje ci, albo doświadczenie Kościoła przez miłość, przez przyjaźń, które w pewnym sensie otacza i bierze pod uwagę całość życia.
For example, we, in the formation, uh, we use a little, not only, but uh, the, some artworks, we present some artists and so on, to open also the intelligence to some aspect of life, some aspect of, uh, of the human heart, and it's very enriching.
Na przykład podczas naszej formacji, w małym stopniu, nie bardzo dużym, ale również używamy dzieł, dzieł sztuki, pokazujemy naszym wolontariuszom dzieła sztuki, aby otworzyć ich umysł i też inteligencję, to open their hearts and their minds to
Intelligence to the some aspect of the human heart, of, of life, the meaning of life.
na pewne aspekty ludzkiego życia, też początku życia.
Używamy takiego tajemniczego języka, nasze wspólnoty, nasza formacja, nasza praca, ale powiedzmy coś więcej o tym naszym, czyli o domach serca.
So uh, Hearts Home is a, is a Catholic movement.
To jest katolicka wspólnotka, wspólnota, katolicki ruch.
It started in nineteen ninety.
Zaczął się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
So a French priest received the intuition one day in his, uh, in his, in his prayer, when he was praying the rosary,
Jeden francuski kapłan otrzymał taką intuicję wtedy, kiedy modlił się na różańcu,
to, to found uh, uh, small communities where young people would live for one or two years of their life.
aby założyć takie małe wspólnoty, gdzie młodzi ludzie mogliby żyć przez jeden, dwa lata.
There would be young people who, uh, you know, after their studies or uh, after working a few years, who would give a little time of their life to, to live in these communities in a slum.
Tacy młodzi ludzie, którzy dopiero co skończyli studia, czy już chwilkę pracowali, aby mogli ofiarować ten czas, rok czy dwa lata życia, by mieszkać w slumsie.
In a slum or in a place where there is more suffering, to offer a simple presence.
W slumsie czy w jakimś miejscu, gdzie jest więcej cierpienia, po prostu by ofiarować taką prostą obecność.
Because these young people, they will not be specialized, they will not be a nurse or doctor or social workers. Eh?
Ponieważ ci młodzi ludzie nie są w żaden sposób wyspecjalizowani, nie są pielęgniarkami czy pracownikami socjalnymi,
But they would like to, to be the presence, and the image he received, the intuition he received, is to be the presence of uh, Our Lady, like, like Our Lady at the foot of the cross.
ale że oni mogliby być po prostu obecni i taki obraz, który też on otrzymał, żeby, żeby mogli być obecni jak Maryja pod krzyżem.
And because when we, you meditate, when you look at the presence of Mary, you can see that she is a presence, a great consolation for Jesus on the cross. Though she cannot change the situation, she brings something very substantial.
Ponieważ kiedy medytujemy nad tą tajemnicą Maryi pod krzyżem, widzimy, że ona y, przynosiła bardzo dużo pocieszenia Jezusowi, nawet gdy nie mogła nic tak naprawdę zrobić ani zmienić żadnej sytuacji.
So in nineteen ninety, the, the first uh, small groups eh, went for Argentina and Brazil, and then it spread in other countries.
Więc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwsze małe grupy wyjechały do Argentyny i Brazylii i powoli to się rozrastało na inne kraje.
So they, they live, uh, it was the experience of Sabina in Philippines, for example, they live for one or two years in a place which is usually so a place of suffering. That means they, they visit the people, they uh, start relationship with them, they welcome the children in the house, organize some activities with them.
I to jest takie właśnie doświadczenie dla wolontariuszy, tak jak ja byłam na Filipinach, że żyjemy przez ten rok czy dwa i wtedy budujemy relacje z ludźmi, którzy mieszkają dookoła, witamy ludzi, dzieci, które chcą też przychodzić do nas. Wychodzimy też do tych ludzi, którzy właśnie żyją wokół nas w tym slumsie.
They live in the, they try to live like the people. Uh, usually we live, if we live in a slum, but we try to live in a house like the people, to cook like them, to learn the language.
Próbujemy żyć tak jak ci ludzie, którzy żyją wokół nas. Kiedy mam, mamy dom w slumsach, wtedy próbujemy mieć dom ubogi tak jak oni, gotować tak jak oni, mówić tym samym językiem.
And all whatever we do, including this presence, is to witness, to, to show the love of God, to, yes, to make them experience the love of God.
I to, po co tam jesteśmy, to po to, żeby pokazywać im obecność Boga, obecność i miłość Jezusa.
So of course we sometimes do more concrete things like taking people to hospital, making contact with uh, social workers, whatever. But the first intuition is, is really to give, to offer a simple and faithful friendship.
I oczywiście często to są bardzo konkretne rzeczy, jak to, że bierzemy kogoś do szpitala, czy kontaktujemy właśnie z pracownikami socjalnymi, ale pierwsza taka intuicja i cel to jest to, by dać ludziom prawdziwą obecność.
And I will just add this, that uh, after a few years, some volunteers who came back from the mission, they, they expressed the, the, their desire to continue to live of this charism, but for the whole life. Uh, that means as priest, as a nun, as a lay consecrated. Mm.
I też chciałabym dodać, że z czasem okazywało się, że wolontariusze, którzy wrócili z misji, chcieli żyć tym charyzmatem, tą drogą na całe ich życie i w ten sposób w tym momencie właśnie mamy kapłanów w Domu Serca, są też zakonnice i świeccy konsekrowani.
And that's why we can say it's a really a movement, that it was born of, a, of an intuition, of a charism, and around that a kind of family with different uh, states of life. Mm.
I dlatego mogę powiedzieć, że to jest ruch, który zrodził się z jednego z charyzmatu, ale w tym momencie tworzy rodzinę z różnymi stanami życia.
Co należałoby zrobić, gdzie się zgłosić, jeżeli ktoś rzeczywiście czuje w sobie taką potrzebę, że chciałby pojechać na rok, na drugi koniec świata być może?
We have an office in a, in a community in, in Varsavia. In Warsaw.
Mamy wspólnotę i takie biuro w Warszawie.
So they are organized Uh, the, the time of discernment, there is some uh, weekends uh, to, to prepare, uh, to discern, the, first of all, if it's uh, the will of God, if it's a call.
Mm. Więc oni organizują dwa razy do roku ta, takie weekendy formacyjne, też najpierw informacyjne, aby też dać taki czas rozeznania, czy to jest głos Boga.
And after, of course, for the formation, there is also a, a two weeks uh, training before the, the volunteers will leave for the mission.
I później oczywiście, jak już ktoś się zdecyduje, jest też formacja, głównie to jest taki dwutygodniowy staż przed wyjazdem na misję.
We have a website, but you know it uh, better than me.
Mamy taką fajną też stronę internetową domy serca kropka p l.
Czyli zapraszamy wszystkich do tego, kto jest zainteresowany, by zajrzał na stronę, a być może przemyślał sprawę wyjazdu na misję.